Witam KonKon z tej strony i znowu włączyłam mój panta na siebie. <laughs> Ten sam guzik, muszę to potem zmienić. I witamy w kolejnym, no, odcinku z Ancient City, tak? Można tak powiedzieć?
Znaczy...
Albo...
Pod Ancient City to gdzieś tam
No, pod. Dokładnie, dokładnie.
rzekomo pod Bedrockiem chodzi, ja tam nie wiem.
Nie wnikajcie w to, że łuk mi przechodzi przez twarz.
Tak.
<laughs> Co będzie to wygląda?
<laughs> Także no, zmierzamy do dalej nieznanych nam terenów. Bardzo strasznych, ale bardzo ładnych z drugiej strony. Ładne tło jest. Ładnie się w ogóle tam świeci. Także no, nie przedłużając, lecimy i pokażemy wam, co tu ciekawego, albo strasznego, albo to i to. Zobaczymy. Także no, lecimy.
Zium!
Lecimy tam, tylko no, ostrożnie. Niu.
Nie tam. Czemu ostrość? <laughs> Jak się...
Pytanie.
No?
Pójdziemy na lewo tutaj, czy chcecie iść gdzieś tam bardziej na prawo?
Myślę nad prawo pójść, bo tam jest ten taki biom, może tam zespawnuje się ten dungeon.
Dobra.
Dobra, chodźmy.
Ale to są ci. To słyszą dźwięki. O!
O nie. Stop. Wreszcie... Okej, myślałam, że to Okami, a to był potwór. I zastanawiałam czemu, no, Aki ciupa go.
Ała! Czemu ja?
Sorry, bo jeden stanął mi przed tobą idealnie i akurat jak strzelałam, to odsunął się.
<laughs> Zawsze ja.
Zobaczysz, zobaczysz to, poważnie, on się odsunął idealnie jak ja...
A!
Fantomy?
Aha.
Albo tak zwane skull... chyba snapery? Chyba nie? Nie wiem w sumie.
To już snapę po prostu.
O! Wszyscy tego, shift.
Nie no, wow, wszyscy tego się...
A, widzę.
No nie wierzę.
Tu też.
Piznął ci i się włączył.
Tak.
Oh mine.
Niszczę, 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 niszczę. Dobra, mam.
Dobra, zniszczony. Ej, one też dropią membrany.
To czyli to są normalne. Te.
Oh mine.
No.
Będzie dziko.
To są normalne fantomy.
Tak, generalnie ten świat jest dość dziki. Niebezpieczny dla nas. Nieznany dla nas.
Jest, o, widzę kolejnego shriekera. Pójdę po niego.
Jest, o widzę, okej, okej.
Dobra, to już jeden mamy odhaczony. W sensie, no.
Oh mine.
Dobry początek.
To jest, a to jest ten, dobra.
Po lewej jest ten robaczek chyba taki.
Nie no, depnij, no to ja też prawie w to wszedłem.
Jeju, prawie to weszłam. Tak, nie wolno wam wchodzić na to bardzo zły pomysł, bardzo, bardzo kiepski pomysł. To są złe czujki, niedobre. Omijać szerokim łukiem.
Ale co do was?
Jakie do... <laughs> O, Kamil!
Znaczy, można, że powiedziałem
<laughs> To nie lecisz do nas, tylko od nas!
Och. No cóż.
Opuszcza z nas!
Wiesz co? Możesz sobie uciekać, ale przede mną tak nie zwiejesz.
<laughs>
Te panisko. Whee!
Tam widzę Shriekera.
Tak, na górze jest. Po lewej.
Chodziło mi bardziej przed nami, ale spoko.
Znaczy no, tam jeszcze przed nami, no.
Też chyba, no. Mam nadzieję, że na nagraniu nie będzie to aż tak ciemne, choć trochę.
Może być.
Ojej, będzie.
Się, ale myślę, że tak jak ten jest git, w sensie.
YouTube mimo wszystko bardzo przyciemnia filmy.
Wiem. Ale damy radę. Każdy da radę. A nie przejmujcie się, przypadkiem wcisnęłam waypointa tam, więc jak będziemy wracać, to będziemy wiedzieli gdzie.
O! Widzę dungeon! Po prawej.
No, nice.
Ten gdzie on.
Wiedziałem, żeby tutaj pójść. Czułem to.
I przepraszam za mój stonowany głos, ale gardło mnie trochę zaczyna znowu boleć.
Dybuk.
Ale jest git.
Dybuk.
Najwyżej stracę głos. Ale czego się nie robi dla poświęceń?
Diaksy.
Diamenty.
Co to było?
Phantom?
To co było?
A. Phantom i Shaker.
Czyste drzwi.
Shrieker, Shrieker, Shrieker.
Dobra, nie aktywnił go.
One...
I weźcie tego kolegę, a ja idę po...
Tylko ja nie wiem, czy jak ja strzelę, to czy ja nie uruchomię czegoś.
Strzelę, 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 to powinno być bezpiecznie.
O, trafiłam! Za pierwszym. Nice. Aha.
Dobra, i nie uaktywniło Shriekera.
Tak, czyli chyba łuk też nie działa na to w ten...
Znaczy nie, działa, bo było, że no tego, ale po prostu nie uruchomiło to Shriekera na szczęście.
Mieliśmy farta.
Sorry, ale chciałam go załatwić, bo no, by nam tutaj zrobił
Dobra, Shrieker zniszczony.
niezłą aferę by nam tu sprawił. Gdzie jaki się już podział?
Jestem za wami.
He?
A, widzę go, dobra.
Dobra.
Wiesz co, ja się chyba zajmę ściąganiem ich.
No wiesz, te spele trochę lecą, nie?
A szczała to nie.
Ja mógłbym używać tych, które targetują się bezpośrednio na moba, ale w tym momencie to no, nie byłby precyzyjny strzał, tylko totalny chaos.
Aha. Szczególnie jeśli będzie gdzieś obok co innego. Czego nie chcemy może koniecznie atakować.
I
Chociażby ja.
Nie.
widzę, że są tu schodki, skrzynki już.
Aha.
Ale też uwaga, bo no, żeby czegoś nie obudzić.
Jak...
O, siebie po lewej.
Ej, macie tak grać na tym, żeby tak wbudowany był voice tutaj i żeby tak cicho cały czas siedzieć, bo <laughs> jak coś powiesz, to...
Widzę diamenty, pójdę po diamenty.
Ja se kuknę.
Kuk, kuk.
A nie, to są emeraldy.
Ej, ty, uwaga, bo to trójki są.
Ja wiem.
Aha.
Łuk nie da się.
Już przez schodki widać kratki do podziemi.
O! To mi się podoba.
W sensie, no jak tu podejdziesz, to zobaczysz.
Już schodzę właśnie, to znaczy idę.
Ej, wy.
Nie. Tu jest ten mini warden.
Jej, achievement.
O, właśnie widzę.
A, i tutaj jest ta kratka. Deptasz po niej.
O, ale malutka.
O! O, widzę rzeczywiście. I tam są jakieś...
Co to za dźwięki?
Dobra, Shrieker przed nami.
Okami.
I to nie jeden chyba.
A, dobra.
Ano.
Wait, wait.
Także bez otwierania skrzynek, bo się źle skończy.
Mhm.
Tak, jeszcze jest drugi po drugiej stronie, musimy je rozwalić jednocześnie.
Dobra, to spróbuję z tobą.
Dobra,
Tylko gdzie on jest?
Ja pójdę do tego, co jest najdalej, weź załatwić tego, który jest tutaj, za tobą. KonKon.
Dobra, powiedz tylko, kiedy zaczniesz rozwalać.
A! Jej, dobrze, ja na niego nie nadepła, <laughs> bo go nie widział. O, to by było bardzo.
Dobra?
Na 3.
Tak.
Raz.
Raz, dwa, trzy.
Dwa.
Pykło? Pykło.
Tak. Dobra.
Dobra.
Czujki tylko ten, ale dobra, nic się nie stało.
To już chyba bezpiecznie.
Tak, też tak myślę. O, to są jakieś wazy. O, można je rozbić. Z nich wypadają przedmioty.
Nic ciekawego w środku nie było. Trochę redstone'a, shulk sensory i cobweb.
O, tu są, ej, to są diaksy.
Tak, już je wykopię.
Na dole. Ja nie mogę, bo ja nie mam tego.
A mam. <gasps> W tej skrzynce raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem diamentów.
Wow. Nie wkurzę.
Ja wiem, że już nic nie ma tutaj, ale i tak mnie wkurza ten dźwięk.
Możemy porozwalać te wszystkie sensory.
Właśnie to robię.
Bo po co mają nam tu grać?
No ten dźwięk jest denerwujący po czasie.
Nie wiem, no, mi się nawet w sumie podoba.
Brzmi jak nie wiem co. Jakby żaba miała wzdęcia.
O, robak!
O, dostaję achievement jakiś.
It's spread.
It spreads.
Sprit.
Tak, bo tutaj jest katalizator, jak zabiję obok moba, który no... Jeżeli zabiję moba, który jest obok katalizatora, to wtedy to się rozprzestrzenia.
Tu jest już skrzynka w ogóle. Teraz dwa, trzy diaksy i 10 skulków.
Już, już, już.
<laughs> Okay. I pajęczyna. Boju! Jesus, spokojnie!
Impreza!
O, 7 diamentów w skrzynce.
Ona jest.
No nie będę żaba miała wzdęcia.
O, piętro wyżej. Tak, spójrzcie w górę.
Mhm.
O,
Tam jest ten.
Tam.
Tam jest ten na górze po prawej. Jak spojrzycie w tej strony, to po prawej, tak.
Tak,
Na górze gdzieś tam.
znaczy po lewej bardziej.
Nie, w sensie... Widziałam te fale, jak stoisz tak, tutaj, jak Aki, to po prawej u góry. Tam gdzieś. Bo widziałam te fale od tej echolokacji.
Aki, tepniesz się tam?
widzę. I
Dobra.
No, mówię, że po prawej.
tu jest enderowa skrzynka.
O!
O, ja bym chciała otworzyć.
I to nie jedna.
Ja bym chciała otworzyć, ale najpierw trzeba się pozbyć tamtego. Jak my tam wejdziemy okami?
Jak tylko Aki zniszczy...
Dobra, zniszczyłem.
O, właśnie.
Jedno jest pewne, otwarcie enderowej skrzynki nic ci nie da.
Ale chcę ją zobaczyć i otworzyć.
Weź ją sobie.
To też, ale chcę otworzyć. Lubię otwierać skrzynki. Kto lubi otwierać skrzynki? Piszcie, kto lubi otwierać? Ja kocham otwierać skrzynki. Jak ja tam wejdę?
Trochę w CS-a.
<laughs> Nie. A, Aki już potwiera wszystkie, zanim w ogóle wejdziemy tam.
Nee.
Trolić to.
Typical.
Gdzie mi okami zniknął?
Jestem na dole. Jeszcze.
Why?
Bo tu pominęliście mnóstwo rzeczy.
Znaczy, ja też jestem cały czas... Możemy się nie rozdzielać.
Ale to jest podstawa w horrorach.
Ja aktualnie próbuję szukać jeszcze shriekerów, okej? Okej, fajnie.
Mhm.
I skrzynek przy okazji.
Ale na mapie za specjalnie nie widać gdzie. No.
Swoją drogą.
U.
Stalker.
Co? Wow! Czemu znowu na mnie? Mam stalkera!
Dobra, leży.
Jeez. Co to było?
Okej.
Zatrzymałem go w miejscu na chwilę.
Aha, dzięki, bo on znowu na mnie biegł. Co ja im zrobiłam? Ja mam jakieś na czole napisane tutaj? Target numer 1? KonKon is here? Jak dopiero lecę na nią? Seriously?
Okej, zniszczyłem chyba wszystkie wazy, które widziałem tutaj. O, jeszcze tutaj.
Ja pitole.
Dobra, mam bloki, możemy się podsadzić do góry.
Mam dla was ender chesty, więc sobie no... Będziecie mogli nosić ze sobą.
Mhm. Znaczy, przypominam, że trzeba Silk Toucha, żeby je podnieść.
Da.
My nie mamy Silk Toucha.
No.
Ale no. No to w domku sobie postawi, no.
W domku to tak. Dobra.
<clears throat> Dzięki.
Proszę.
Tak, już wszystko wyrobił. Nie masz co liczyć. Jakieś robaczki. Disgusting.
Na pewno można zejść jeszcze na dół, to...
Ale bójda.
To na dół pójdziemy na pewno.
Ale ciekawe to się wygenerowało. Fajnie, ładnie to wygląda. A to są schody do góry jeszcze, tak by the way.
A gdzie są te ender chesty?
Właśnie.
A.
Zgarnąłem je już dla was.
A.
Nie macie silk toucha.
Widzisz, oni wszystko.
A rozbijcie też te wazy, bo z tych waz są różne rzeczy.
Ja ich nie mogę rozwijać, bo silk touch. A łapką to trochę zajmuje.
No to możesz rozbić, w sensie, wiesz, podnieść się w taki sposób, a później rozbijemy w domu ewentualnie.
Jak piniatę. Wazowa piniata. Co tam?
Piniata?
Dobra, róbmy coś konkretnego, bo kurde mi tu się nagrywa, a tu nic ciekawego nie ma. Oprócz stalkera, który na mnie napierdzielił.
No. No właśnie, no patrz, dużo ciekawych rzeczy tu jest.
<laughs> Jak kolejny mob chce mnie zarąbać. Mhm. Bardzo ciekawe.
Dobra, no to chodźmy na dół.
Mogłaś użyć paraglida.
Użyłem.
Czemu mam dup?
Bo że, znaczy, puściłem go za wcześnie.
Czekajcie.
Skrzeczki.
Okej, tu mi się bardzo podoba na dole.
Schodzę już pomału.
Nie ma tu shriekera, ale tu są ci.
Chleb. Czy to tobie też pamięta takiego mimika? Jest.
No, trochę.
O nie, są te. He.
Aha, aha, aha. Czego? Okej, żadnego shriekera.
Tylko to wam też przypomina jakiś tron, czy to tylko ja?
No, w sumie.
W sumie. Może Wardena?
To ja tu siądę.
O, z tyłu był, z tyłu za tronem był.
O nie, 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 nie.
To jest trzeci raz.
Sorry, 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 sorry. Gomenasai. <laughs> Ja już nie chcę.
Jest zamknięty w klatce jak na ironię.
Wow.
Mhm.
Wow. Ja nie wiem, ja nie.
Dobra, jakby go tutaj zniszczyć.
Ja już kurde nie puszczam shifta, choćbym miała stracić palec. Ale chamsko. Co nie? Mega chamsko.
Mhm.
Coś tam w ogóle jakby chrapał, to brzmi.
Dobra. A jesteś w stanie się...
Czekaj, może się uda.
Dobra.
Tylko nie. O, dał radę!
Tak właśnie myślałem.
Widzicie? Aki jest magikiem, dosłownie. <laughs>
Dobra.
Ogarnięte. Echo shardy były w tej skrzynce tu i Shulk Transmitter.
O! O! Remote...
Remote storage.
Co to jest?
Nie wiem. Ale echo shardy są dla mnie ważne, więc...
Dla mnie też.
To są w ogóle wazy postawione tak...
O, diamenty.
Diamond.
Just like that.
Shiny Sword?
To są diamenty w ogóle też, no, te klocki.
<laughs> No, wiem, właśnie o to mi chodzi. <gasps> Diamentowy blok!
Oh, nice.
Co? Uuu. Fancy.
Uuu, shiny.
<laughs>
Idę się rozejrzeć jeszcze za tym czymś, co przypomina portal. Czegoś tu nie ma, jakiegoś złego shriekera.
To też.
Ale chyba nie.
Aki ucieka przed kamerą. <laughs> Przed nagrywkami.
Tam, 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 tam.
Mam diamentowy blok. Jestem happy.
Nice.
W ogóle...
Jestem małą szczęśliwą pandą.
Czy tutaj dałoby się zrobić drugi portal? Czy... Bo on jest z tych bloków portalowych, nie?
Teoretycznie dałoby się go odrestaurować.
Ja może zabiorę go i zrobimy sobie portal u siebie. Hmm?
Nie. Choć nie wiem, czy da się go wykopać. Może spróbować.
Jest tylko jeden sposób, żeby się przekonać.
Spróbuj ze Silk Touchem, no. Block of Rough Gold.
Love.
Wiesz co?
Hmm?
Kopię się go dłużej niż obsydian.
Pomogłabym ci, ale nie mam Silk Toucha na tym.
Ej, nie no, zobacz, seryjnie.
Tu też chyba nie, no. Patrz, on go kopie i kopie.
Macie 15 minut.
O!
<laughs> O, dostałeś.
Skulk Slayer.
Skąd?
Bo zabiłem jakiegoś moba.
A.
Którego jeszcze nie zabiłem.
Kiedy zabijesz takiego moba, czego jeszcze nigdy wcześniej nie zabiłeś.
O, to potrzebuję, dużej ilości potrzebuję.
Jest tutaj porządek. Tego nie potrzebuję. Tego też nie potrzebuję. Tego też nie potrzebuję. I tego też nie potrzebuję. I ogólnie tutaj nie potrzebuję być, ale z drugiej strony chcę. O no. O, co to mogę? O, to
A, diamenty znowu.
Shiny sword, my diamond.
Kurde, my chcieliśmy iść do jaskini szukać diamentów, wystarczyło tutaj przyjść. True story.
No scam. <laughs> Tego też nie potrzebuję.
Okej.
O!
Wykopałeś?
Rozwala się to pół godziny, ale nie wypada.
U.
Nawet ze Silk Touchem.
U.
Tak więc sorry, ale niestety.
Pomóc ci.
Enchanted Book?
No, bo to z tych właśnie was wypada.
Fire Aspect 1.
Wow. Ale w sumie fajnie, bo sobie dam do mojego miecza, będę mieć Fire Aspect 2.
Skrzek, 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 skrzek.